Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, tam gdzie chłodny wieje wiatr, w śniegu dreptał mm. Renifer Rudolf. Mm. Swoim czerwonym nosem wskazywał drogę drużynie dzielnych elfów. Wracali z dalekiej podróży ze specjalną przesyłką dla samego świętego Mikołaja. Wędrowali przez wysokie góry, śnieżne doliny, mijali lasy, aż ich oczom ukazało się magiczne miejsce, które zwą wioską świętego Mikołaja tą bombką. tak tak dobrze dobrze tak tak o tak tak dobrze ostrożnie fajt tak. Elizo kostku witajcie w mojej wiosce pomachajcie do mnie spójrzcie właśnie ubieramy choinkę ta lepsza i prezenty pod choinkę a bombki na choince Hmm. Hmm. Witam drogie elfy, nareszcie dotarliście. O wyprawa się udała. Dziękuję za przesyłkę. Zaparkujcie Rudolfa i ogrzejcie się przy ognisku. Drogie dzieci, przedstawię wam naszych mieszkańców. To Rudolf, jego pełna moc to 500 koni. To znaczy Reniferów. Hmm? A całej wioski dogląda Sowa Śnieżynka. Roznosi magiczny pył i pomaga nam ubierać choinkę. I nasza wiewiórka Zwinka, co kocha orzeszki. A to Sarenka Balbinka. A tutaj mamy choinkę. Przydałaby się tylko gwiazdka na czubek. Cześć gwiazdeczko. <gry> yep. Oj no właśnie ta, tu świetnie pasuje. Oj, chodź, babo, Drogie dzieci. To o Was ta księga, którą Rudolf im przywiózł. Zobaczmy, co w niej jest. O, tu Wasze zdjęcie. Wiem, że cały czas się uśmiechacie. Zobaczmy, co mamy w tej księdze. Jesteście cudownym rodzeństwem, które bardzo się kocha i prześlicznie się razem bawi. Jest tu też taka rada: Ścielcie swoje łóżka i sprzątajcie pokoje. O, nadszedł już czas. To znak, że pora wracać do domu. Dzieci. O, mamy trochę światła, zanim przyjdą elfy, to może pokażę Wam, kto najbardziej Was kocha. Spójrzcie, kogoż my tu mamy na pierwszym zdjęciu? Mamusia jest taka piękna. Należą jej się podziękowania za jej ogromny trud i poświęcenie dla rodziny. A kto jest na drugim zdjęciu? Tatuś, ale przystojniak. Podziękujmy mu za to, że tak dużo pracuje, żeby utrzymać rodzinę. O, jak oni bardzo was kochają! Zazdroszczę, zazdroszczę. Oczywiście pamiętajcie, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochacie. O, to elfy już do nas biegną. Gdy nadchodzi wieczór, elfy przenoszą się do swoich własnych, maleńkich domków, ukrytych tu i ówdzie na półkach pomiędzy książkami. Są i nasi mali mieszkańcy. O, a to nasz gwiazdorek. I jego malutki domek. Hmm, ale czysto dzisiaj elfy mają w swoich domkach. Chyba wczoraj miały dzień robienia porządków. Jest i mądrusia. Zobaczcie, jak czmycha do swojego domku. U niej zawsze najczyściej. Fryzurę ma idealną. O, jest i fajtłapek. O, o chyba znowu coś pomyliłem. A to jest kolejka, którą elfy jeżdżą między domkami. Widzę, że pieski cały czas jej doglądają. Choć Fryzio woli się bawić z elfami, a z dzwoneczkiem. Błyskotka najbardziej lubi bawić się z pieskami, a to elfka promyczek i migotka. Migotka uwielbia bajki i opowiada je pieskom na dobranoc, A to jej ulubiona zabawka reniferek. O, siop, oho. O, to jest księga o was. Zobaczmy, co my tu mamy. Elizo, masz już pięć lat. Podobno bardzo lubisz malować. Chciałbym Cię pochwalić za to, że umiesz już jeździć na rowerze. Podobno czasami nie chcesz spać w swoim łóżku. Czy to prawda? Wiem też, że trenujesz karatę. Kostku, masz już cztery latka. Podobno bardzo lubisz chodzić na basen. Chciałbym Cię pochwalić za to, że pomagasz w gotowaniu. Podobno czasami jesz za dużo słodyczy. Czy to prawda? A? Wiem też, że lubisz dużo czytać. Drogie dzieci. Zgadza się to wszystko? Czy to prawda? A co to takiego? Słyszałaś promyczku? No nic, co jeszcze tu mamy? Wasze prezenty to niespodzianka. Elfy chcą Was zaskoczyć. Na pewno się ucieszycie. Sprawdźmy jeszcze tylko jedną rzecz. Nie widzę Was na liście grzecznych dzieci. Musicie zacząć bardziej się starać. Na pewno dacie radę. Dobrze, to już wszystko. Zaraz będę rozwoził prezenty, tylko jest taki problem. Nie wiem, czy w tym roku zmieszczę się do tych kominów. Wiedziałem, że te ciasteczka na śniadanie to zły pomysł. A, dobra. Chodźmy sprawdzić na moim kominie, czy to się uda. O, poćwiczę trochę. O. Ciążno, te, te gołębie, jakie ciasne te nie teraz robią. Kożuchy jakieś takie grube. Ech. Ech. O, faj, co ty tutaj robisz? Dobrze, że jesteś. Poborzysz mi z prezentami. Tylko na władę kopytku Renifera zgubiłem pergamin z adresami dzieci. Drogie dzieci. Chyba nie będę mógł przywieźć wam prezentów. Ojo, oj, jo, oj, oj. jo, jo. A co tu masz? Bergami! Uratowałeś święta! Dzięki tobie rozwiązę prezenty. Zaklaszmy razem dla fajtłapka. Uratował święta! Brawo dla bohatera! Zaszczmy razem dla Fajtłapka, z całych sił! Brawo, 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 brawo! O, to teraz sprawdźmy dokładnie, gdzie mam lecieć. Chwileczkę... Kojarzycie? To chyba znane wam miejsce. Ustawię je w nawigacji Renifer Maps. Fajtłapku, zbieramy się, będziemy lecieć. Jesteście tam? Czekajcie na mnie. Zaraz do Was przylecę. Do zobaczenia. Pa. pa.